Puk, puk, coś idzie? Puk, puk, coś idzie? Idzie, się słyszę. Siemaneczko, Jarek z tej strony. <laughs> Witam was na moim kanale i ja jeszcze może gębę włączę. O. <laughs> Witam was na moim kanale i jedziemy. Kilka wyjaśnień, trochę informacji, trochę pogadamy. Ja tak na szybko, bo miałem coś tam do dorzucenia. A, to tak, a, zbiorczo trochę odpowiem, bo mam trochę pytań na ten temat. Niektórzy nie rozumieją promocji pięćdziesiątki. Znaczy, tą też wyjaśnię, ona jest taka sama jak w zeszłym roku. Czyli jutro, od jutra, od mm, cały dwudziesty czwarty, no, od jutra od godziny zero do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt dziewięć, jak skorzystacie z, zamówicie to tak, cokolwiek ze sklepu, znaczy chodzi o wykłady, jednodniowe sanktuarium i konsultacje też będą pięćdziesiąt procent. Płatność musi być do końca czerwca, żeby nie było tak jak ostatnio, że niektórzy myśleli, że do grudnia. <laughs> A potem się zbierali szybko, bo um, powiedziałem, że do końca wakacji. To powinno być sobie do końca czerwca. No bo to jest urodzinowa promocja. Wakacyjna promocja to jest co innego. E, I to jest ta jedna promocja. Za to pięćdziesiątka, gdzie ona jest? Tu. Nie tu. Teraz już jestem w obu. <laughs> Gdzie to jest? A tu. O Jezus. Za to ta pięćdziesiątka jest troszeczkę bardziej skomplikowana, a bo tutaj przysyłacie mi swoje, powiedzmy, dane wrażliwe, ale tłumaczę każdemu, kto napisał, że nie potrzebuję mieć całego zrzutu. Wystarczy, że zamarzycie sobie nawet rok, zamarzycie sobie resztę na przykład z PESEL-u i zrzut z kawałeczka tego waszego dowodu, żebym widział imię, nazwisko i, i tylko miesiąc i dzień. Bo tak naprawdę załóżmy, że dzisiaj ktoś chce skorzystać dwudziestego trzeciego zero szóstego. Wszystkiego najlepszego z dnia, dnia, z okazji Dnia Ojca. <laughs> Wszystkim tatom. A to przysyłacie mi taki wycinek i ja go, na przykład na WhatsAppie możemy to zrobić. Przysyłacie mi, ja sobie to tylko potwierdzam, wy to na WhatsAppa usuwacie i znika i ja nie widzę, bo ja nie gromadzę tych danych. Czy tam z aktu urodzenia, czy czegokolwiek. No jakby takie wymaganie, żeby nie było żadnych oszustw, nie? No i wtedy jakby każdy korzysta, kiedy, kiedy sobie tam, um, kiedy się urodził, ma jakby swoją urodzinową um, promocję. I jest troszeczkę większa trudność, jeśli chcecie komuś zrobić prezent. <laughs> No bo trzeba mu na chwilę zbędzić dowód, <laughs> żeby potwierdzić, nie? No wiadomo. No ale to też sobie tam poradzicie, nie? No. To tyle <laughs> chyba z promocji. Um, to jeszcze chciałem, czekajcie, muszę spojrzeć w telefon, bo a, mam spisane i się teraz zagadałem tymi promocjami i chcę jakby kolejność taką utrzymać, taką, którą sobie tutaj miałem. A, czekaj, to jest.
A. A przeglądam sobie, przeglądam sobie mm, wszystkie moduły i to, jak wygląda sanktuarium. Gdzie mamy? Aha, jeszcze, jeszcze do, nawiążę do tego. Dobra, archiwum. To a propos, a propos tego, co mówiłem tu na tym materiale. dwa tysiące szósty, dwa tysiące, certyfikowałem się w szóstym i zacząłem robić szkolenia w szóstym, więc tu trochę tego było. Nie? Różnych takich fajnych y, modułów. Jeszcze był potem D A R. D A R był? Jest D A R? Nie ma D A R. D A R może. D A. O, teraz to w ogóle nie znajdę jak D A R, D A R. D A R? A tylko tu. O, jest, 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 jest. Jest, jest tu. Dla biznesu było coś takiego. No i było dużo szkoleń zamkniętych. Dar dla biznesu to było jakby grupa szkoleń zamkniętych, która była audytami jednocześnie. Tak to wyglądało. No i troszeczkę tego też zrobiłem. Potem do archiwum dwa tysiące trzynaście czternaście już się troszeczkę zmniejszyło, bo tam to już mi jakby odeszło. Klub samorozwoju zacząłem robić. Mam tego nagrań trochę. Nie wszystkie mam, bo nie wszystkie <laughs> mogłem nagrywać. Bo w różnych miejscach byliśmy i nie wszędzie miałem kamerę, ale z kilku edycji całodniowe takie zajęcia mam, więc tam też jest, można powiedzieć, taki zaczątek. Tam troszeczkę już modelowaliśmy i troszkę sanktuarium, i troszkę też takie wycinki były z sanktuarium, no bo było osobno sanktuarium, była matryca świadomości i co? <clears throat> I na klubie też były jakieś zaczątki emanacji. Nie? No od dwa tysiące czternastego tak naprawdę jest sanktuarium i tylko sanktuarium. Nie? Tak to wygląda. O, siedzę sobie ostatnio i przeglądam moduły. I zobaczymy na najbliższym sanktuarium, jak to będzie, bo jeszcze jestem w trakcie ustalania ze, z osobą współprowadzącą e, tego, jaki będzie jej wkład, nie? Czy będzie miała moduł jakiś tam godzinny, czy półdniowy, czy cały dzień chce was, za, za, że tak powiem, zająć, czy po prostu w ogóle swojego nie będzie miała, a będzie jakby, powiedzmy, asystować. Znaczy może nie tyle, może nie tyle asystować, bo to nie chodzi o asystowanie. Ja nie potrzebuję asystentki. Chodzi o to, że będzie i jakby będzie. Po prostu będzie obecna ta osoba i, i będzie można z nią pogadać. Może taki gość, który będzie jakby cały czas. Nie? No nie wiem, jeszcze to mówię wam, to jest płynne, ustalam, bo jakby ja lubię, lubię, lubię robić różne fajne rzeczy, takie niestandardowe, więc coś takiego obmyślamy. No i teraz na podstawie tego, jeśli ta osoba będzie um, Cały dzień miała, no to ja dziesięć obrazów, nie wiadomo, czy zdążymy, zobaczymy, nie? Znaczy na pierwszym sanktuarium zdążyłem. Na dwudniowym też zdążyłem zrobić tylko dziesięć, co ciekawe, ale tam było dużo innych tematów takich pobocznych, bo grupa była bardzo zaawansowana, powiedziałbym. Byli ludzie praktycznie, tam chyba dwie osoby, dwie, dwie osoby generalnie jakby nie miały za bardzo, za dużo wspólnego z takim stricte świadomym śnieniem i wychodzeniem z ciała. Reszta miała, a było kilkanaście osób. Um, także tam ci się szybko wdrożyli, nie? No bo jakby pytania, które grupa zadawała, to oni też się jakby dopasowali. Oboje oczywiście też się zajmowali jakby, jakby można powiedzieć ogólnorozwojowym swoim samorozwojem. <laughs> Um, I ten, i jakby no, też skorzystali, nie? Znaczy jakby, jakby sanktuarium nie jest szkoleniem o wychodzeniu z ciała i o L D, żeby nie było. To jest jakby zbiór narzędzi samorozwojowych, ale to, jak to mam powiedzieć? O, mówiłem, troszeczkę wspomniałem ostatnio, a może zacznę od tego, jak miałem zacząć, od odmiennej perspektywy. Pierwszy raz mnie wyrzuciło z ciała, może być tak. Mniej więcej od tych momentów pierwszych mam inna, inną troszeczkę perspektywę na, na spojrzenie na rzeczywistość i zderzałem ją przez te pięćdziesiąt lat prawie z innymi ludźmi, bliskimi, dalszymi, różnymi. No i jakby ta perspektywa jest, no, niestety nie za bardzo. Próbowałem się upodobnić, dopasować, zrozumieć i tak dalej. Za bardzo nie, nie korespondowało to w żadną stronę. U mnie, chciałbym wam troszeczkę o tym powiedzieć, bo chyba nigdy o tym nie mówiłem, a trochę tych filmów zrobiłem łącznie. Ponad dwa tysiące. Oczywiście nie wszystkie są samorozwojowe, ale no, ponad tysiąc jest. U mnie to wygląda tak, jakbym patrzył na wszystko zza lustra. Bardzo bliskiego, ale nadal zza lustra. I jeśli mówiłem komuś, że jestem lustrem, bo można powiedzieć, że tym lustrem się troszeczkę utożsamiam, to nie do końca ludzie to rozumieli, a ja też może nie potrafiłem tego przekazać, bo generalnie patrząc na wszystko za osnowę, um, widzisz, jak świat się w tym odbija, nie? Jakby widzisz, um, ja widzę, nie wiem, jakby hmm, widzisz, co się dzieje, wszystkie swoje dobre, czyjeś, nie moje, czyjeś dobre i złe strony. Możesz przejrzeć ludzi, podglądać, przyglądać się, analizować i tak dalej, i tak dalej.
A gdy trafiłem na sanktuarium, jakby dzięki przewodnikom oczywiście, pierwszemu mojemu, to dla mnie to było mniej więcej czas, jak oglądałem, może nie, bo to było, chociaż może i tak, no nie pamiętam, bo to nie, no nie pamiętam, kiedy dokładnie to było, ale może potem z biegiem lat to sobie tak jakby zracjonalizowałem, że był to dla mnie taki trochę ogród tajemnic, który wszedłem, no i zacząłem sobie go odkrywać, szukać różnych zakamarków, nowych przejść, jakichś sekretów, tajemnic i tak dalej. I zacząłem, no, jakby zostałem wpuszczony do takiego placu zabaw, rozumiecie? Tylko to nie był taki plac zabaw, jak teraz tu dzieci mają, tylko bardziej taki, wiecie, no jak właśnie jak ogród, jak ogród, jak jakiś, nie wiem, polanka z roślinkami i tak dalej, z różnymi zakamarkami, jaskinkami, kamykami, jakimiś różnymi rzeczami, drzewami, chaszczami i tak dalej, nie? Jakby total natura. Drzewka, różne te krzaczki, <laughs> kwiatki, motylki i tak dalej, wiadomo, nie? Jakieś zwierzaczków też trochę było. No i zacząłem to odkrywać. No tak byłem prowadzony, no bo jakby pierwsze, pierwsze objawy, można powiedzieć, przejawy tego były w czasie, kiedy za dużo jeszcze nie mówiłem tutaj, więc jakby prowadzenie było bardziej emocjonalno, obrazowo, doświadczalno-behawioralne um, przez przewodników i tak to mniej więcej wyglądało. I teraz um, miejsca, które odwiedzałem, w które zostałem zabierany, no jakby uczyłem się powoli wszystkiego, wiadomo, to trwało dni, dni, tygodnie, miesiące, lata. Teraz praktycznie wszystkie moduły, które tu są, są przyniesione stamtąd tutaj. Tylko to nie było tak, że ja tutaj sobie coś narysowałem i tam to dopiero stworzyłem. U mnie było odwrotnie, czyli ja najpierw to tam stworzyłem, a dopiero później, wiele lat później przyniosłem to tutaj w ramach takiego modułu, w ramach takich zajęć i tak dalej, żeby wam troszeczkę um, pomóc. Wy za to robicie w drugą stronę. Najpierw sobie malujecie, przenosicie to tam, nie? Tak się kółka zamyka. Także takie jest źródło pochodzenia, można powiedzieć, tych większości modułów. No i siedzę sobie ostatnio i się tak zastanawiam, jak to będzie tym razem na tej edycji, czy zdążę zrobić wszystko, czy nie. Ale też wspominałem ostatnio na, no, na poprzednich materiałach. Tylko to nie jest tak, że powiem wam konkretnie kiedy, bo ja tego robię dość dużo. Um, o dodatkowych modułach, gdy widzicie tutaj powiedzmy taką granicę, to jest przysłowiowa, umowna, to dookoła tego jest taka dodatkowa warstwa przesunięta o pół fazy, w której, o tak mówiłem, że było miejsce spotkań i potem jest to kolo, o tym koloseum na przykład mówiłem, nie? Że tam się spotykamy w ileś tych i ludzie sobie. Drugie mówiłem o holo, czyli e, miejscu, w którym mam bardzo dużo różnych portali, do których przechodzę sobie gdzieś tam do dalekich adresów, że tak powiem, żeby nie trzeba było skakać, albo żeby nie trwało to północy, żebym tam mógł dolecieć, to mam skrót, wchodzę, pyk i jestem, nie? To jest holo. I to holo też jest umieszczone w tej warstwie o pół fazy przesuniętej. I takich modułów, tych powiedzmy wewnętrznych moich jest kilka, no, znaczy kilkaset, <laughs> a, a, a w tej drugiej warstwie są rozszerzenia do kontaktu z jakby z tak zwanym światem zewnętrznym, nie? Poza sanktuarium. Czyli sanktuarium to jest taki mój, zresztą to mówiłem, że to jest taki bufor startowy, gdzie jak ja wychodzę, to sobie tam wskakuję, coś tam sobie ogarniam. Wiecie, to takie można, jak tutaj mam swoje biuro, to to jest moje takie podręczne biuro i miejsce medytacji, i zdrowie, uzdrawiania i tak dalej, i tak dalej. A potem właśnie o tej pół, pół fazy przeskakuję sobie do, przeskakuję sobie do gdzieś tam dalej, nie? Gdzieś tam czy z kimś się spotykam, z kimś się mówiłem. No kalendarz tam zajęć mam bardzo duży. Spędzam go więcej tam niż tu. No, także jeszcze jedna rzecz, której chciałem nawiązać, to to, że jeśli chodzi o tak zwane wychodzenie, to też u mnie to troszeczkę tak wygląda, że bardziej ja bym mógł policzyć wejścia tu, bo przy większość czasu jestem tam. <laughs> Więc jakby wcisnąć się z powrotem w ten wąski, ciasny długopis zwany mięsem, <laughs> czyli inaczej ciałem, jest codziennie coraz trudniej. Może inaczej nie chodzi o trudność, bo jakby umiejętność jest prosta dla mnie. Ale chodzi o to, że tam mam coraz więcej zajęć, tu mam już coraz mniej i coraz mniej mi się tutaj chce wracać, żeby te zajęcia robić, rozumiecie? <laughs> Bo tam jest tego naprawdę dużo. Także e, chociaż ja nie, nie siedzę i nie liczę ilości powrotów, bo jakby nie ma to sensu. Po prostu któregoś dnia nie wrócę i tyle. <laughs> Tak to będzie. Jakby ta odmienna perspektywa od, od, same, od samego początku, praktycznie odkąd pamiętam, jak wychodzę, to właśnie jakby ma taką podstawę, że nie ma we mnie żadnego strachu, bo wiem, co będzie, bo wiecie, to jest tak, jakbym <clears throat> zmienił jeden stan skupienia w drugi, i, a tam już jestem od lat, jakby działam, więc jakby to nie ma, tutaj przestanę, to przeskoczę tam i będę się grubo zastanawiał nad tym, czy tutaj wracać z powrotem w następnej edycji, że tak powiem. <laughs> Czy jakby generalnie będę miał na to jeszcze czas, nie? Bo jakby tych zajęć, przez to, że jestem tu, nie mogę robić dużo rzeczy tam, no bo tu mi tutaj zajmuje sporo uwagi, nie? Chociaż tej uwagi też nauczyłem się um, roz, um, Rozszczepiać ją tak, że robić bardzo dużo rzeczy naraz. Tam, nie? I stąd ta odmienna perspektywa. Czy coś jeszcze chciałem z tego dodać? Źródło pochodzenia mamy, perspektywę sa... A, no dobrze. I kontynuując myśl. Siedzę sobie nad tymi modułami. No i zastanawiam się, czy wszystkim się uda zrobić, czy nie, ale to też jest tak, że dużo zależy od grupy. Dużo zależy od osób, które przyszły, jak będą zaawansowane i czego będą potrzebowały. Bo jakby, gdy ktoś na bieżąco ogląda moje materiały, to praktycznie wystarczy sobie spisać punkty. <laughs> Spisać punkty, przepraszam, gdzie to jest? Spisać punkty i na podstawie tego, co ja opowiadam, usiąść sobie i to zrobić. Jak ktoś przyjdzie, ja wam zaraz wam jakie miałem podejście. Jak ktoś przyjdzie i powie, że już to ma i przyjdzie najlepiej z takim blokiem, najlepiej to blok techniczny A cztery na takich, na A czwórkach rysować, no bo pierwsze zajęcia mieliśmy właśnie tak, jak tutaj widzicie, rysowaliśmy na flipchartach. Każdy miał taki flipchart duży. Znaczy nie stojący, tylko papier z flipchartu, dwanaście czy ileś, czy piętnaście kartek. No i to było grube i można było na tym rysować. Tutaj jest akurat narysowane to flamastrem, ale generalnie malujemy węglem na zajęciach. No to było na potrzeby tego tutaj materiału. A, a dalej jak przewiniemy i coś pokażę, jakiś obraz, czekajcie. No daj jakiś obraz, ej gościu. O, to jest malowane węglem. No, ale cicho, nie gadaj. Dobra, domek. <laughs> Jaka mina. Domek też malowany węglem. To wszystko malowaliśmy węglem. To sarkofag, czy o, <laughs> koślawy. No, generalnie tak to wygląda. No, i jeśli ktoś przyjdzie i to będzie już miał, to będzie mógł sobie dalej pracować nad tym. Nie ma problemu. Jakby to nie jest rzecz, którą, ja przypominam, gdy przyjdziecie na zajęcia, to nie jest coś, że namalujecie jedno i schowacie do szuflady. Tylko będziecie nad tym pracować przez najbliższe, do końca życia, tak bym to nazwał. Nie? To jest dobry łącznik z tego jakby projektowania tutaj i wdrażania tam. I wam powiem jedną rzecz, jak ja zaczynałem w dwa tysiące drugim szkolić się na różnych szkoleniach w Polsce, które były wtedy dostępne, to wkręciłem się w to tak, że jak przyszedłem na pierwsze szkolenie, to praktycznie materiał, który tam był, już miałem. Przyszedłem na drugą edycję szkolenia, tak zwanego mastera. Jak pytali na początku, czy ktoś to zna, to zna, to zna, to zna, to z całej sali kilkudziesięciu osób, ja za każdym razem podnosiłem rękę, bo już wiedziałem. Bo pomiędzy tam jednym szkoleniem a drugim czas to były trzy miesiące i już zryłem cały materiał. <laughs> Tak mam. <laughs> Jak się w coś wkręcam, to po prostu wchłaniam całą wiedzę. Otwieram głowę i się wlewam.
Um, także, także mi nie przeszkadza, że przyjdziesz już z jakby przygotowanymi jakimiś rzeczami. Nie ma problemu. Popracujemy sobie tak czy siak, nie? Dalej. Możesz mieć jakieś swoje rzeczy. Bardzo chętnie zderzymy doświadczenia. Mówię wam, ja tutaj to są pierwsze takie podstawowe punkty. Ja tego mam kilkadziesiąt. I to bardzo, no ta siatka jest troszeczkę bardziej przestrzenna. To nie jest już, że tak powiem, to nie są domki jak w Monopolii na jednej płaszczyźnie na ziemi. Nie? Tylko jest dość, dość, dość dużo siatka połączona. No. To co? To, to, to mamy. Aha, no i myślę sobie nad tymi modułami. No i tak sobie myślę, że nawet jak zrobimy dwudniowe szkolenie i wchłoniemy te wszystkie moduły, to tutaj dalej będziecie już sobie mogli sami to robić, bo to są te, powiedzmy, podstawowe moduły. A dlaczego tu jest Sanktuarium dwa w opisie? Bo zastanawiam się nad drugą częścią, ale zaawansowaną, żeby was wdrożyć już tą warstwę drugą, przesunięcie fazowe. I możliwe, że na tym szkoleniu wspomnę wam, jakie moduły tam są, tak szczegółowo bardziej, ale myślę, że takie, takie drugie sanktuarium, takie bardziej zaawansowane, to byłby jeden dzień, byśmy się skupili na pięciu najważniejszych tak naprawdę modułach, wybranych stąd. Między nimi to byłoby Koloseum i Holo, to są dwa, nie? Jeszcze są trzy. Takie te podstawowe, ja ich mam więcej oczywiście, <laughs> to, to jakby normalne, ale powiedzmy te pięć byśmy zrobili, bo do nich jakby praca nad każdym to jest, no jak jednego dnia byśmy sobie usiedli i byłoby te sześć godzin, tak spokojnie godzina na jeden, spokojnie. Jest tam dużo do pracy, dużo, dużo pracy z tym. A więc zastanawiam się nad tym, ale to jakby do zastanowienia dla mnie i dla was. Zobaczymy. Na pewno omówimy z osobami, które będą teraz na tej edycji podczas zajęć. Nie? Tak to wygląda. Kalendarz, przypominam, mamy sierpień, czerwiec, lipiec, sierpień, szesnasty, siedemnasty, osiemnasty. Promocja czerwcowa kończy się w czerwcu. Jeśli ktoś wyśle blikiem trzydziestego, to się jeszcze załapie. No przelew to musiałby wysłać dwudziestego siódmego, żeby dwudziestego ósmego zaksięgowali. Bo w sobotę i niedzielę już nie księgują. Więc tak to wygląda. Dziś jest dwudziesty trzeci, więc tu macie dzień na skorzystanie z promocji. Tu macie jeszcze cztery dni. No i tu jeszcze dwa. Na jakieś dobitki. I to jest punkt, gdzie on to jest? To jest punkt ten.
Dalej. Drugi punkt, jak się nie załapiecie, macie cały lipiec do trzydziestego pierwszego, do trzydziestego pierwszego, do środy. To. A ci, co nie zdążą, do piętnastego sierpnia. No bo jakby piętnastego musi być zaksięgowana wpłata. Tu, bo tutaj już zaczynamy. Miejsce podam uczestnikom zapisanym. Prawdopodobnie to będzie Warszawa, żeby było łatwo dojechać wszędzie, każdemu jakby sprawiedliwie, a i mi będzie najłatwiej <laughs> z tego względu, że jestem tutaj. Jeśli ktoś jest z Warszawy, no to spoko, to ma blisko. O, także tak to wygląda. A tutaj coś jeszcze miałem dodać. Czekajcie, jeśli ktoś, ale to taka dodatkowa rzecz, jeśli ktoś chciałby, ma jakąś grupę i chciałby w tej grupie, czy na Facebooku, czy gdzieś, i chciałby w tej grupie opublikować informacje o tym, to teraz jeśli ta osoba przyprowadzi dziesięć osób, czy, zro-, czy zrobię dla jej, dla jej grupy osobne szkolenie dziesięć osób, no to wtedy ona wchodzi za free. Nie? Jeśli będzie dwadzieścia osób, to ma dwie miejscówki. Tak to wygląda. Jeśli ktoś chce coś współprowadzić, no to to już jest kwestia indywidualna, bo to jakby ustalamy tak, teraz ja ustalam warunki, ustalam warunki z gościem, który, <clears throat> który będzie, no nie wiem tak naprawdę ile tego czasu będzie potrzebował, jeszcze to ustalę. Także zobaczymy. Jeśli będziecie mieli jakieś pytanka, piszcie maila najlepiej, bo z komentarzami właśnie, czekajcie, gdzie ja tutaj to mam? To może tutaj wejdę, może nie będzie tak głośno gadał, cicho. A, wybaczcie te chrupanie telefonu, bo trzymałem telefon w łapach i e, nie ogarnąłem, że w lesie będzie co chwila gubił zasięg i będzie ty, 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 w tym mikrofonie tak trzeszczy, to jest masakra, po prostu sam to przesłuchiwałem, to mnie cholera strzelała. Także na drugi raz jak będę nagrywał, to telefon oczywiście, tak jak teraz mam, telefon jest w trybie samolotowym i nie będzie nic bzdykało. No cóż, tyle lat robię materiały i nie ogarnąłem, nie? No ale to tak, to miałem to w ogóle tam faila jednego śmiesznego, bo mi się rower rozsypał i potem na, na piechotę musiałem z tym rowerem iść z tego lasu, bo nie mogłem jechać, bo flaka złapałem. Mam pompkę przy sobie taką na U S B, podłą-, znaczy taką do ładowania na U S B, że normalnie ma baterię, mogę łado-, pod, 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 ten, podpompować telefon, ta, telefon, <laughs> kurwa. Rower, znaczy pomp, oponę.
Dętkę oponę, ale no niestety podpompowałem trochę i, to, i pojechałem kawałek i znowu zeszło. Mówię, dobra, nie będę ten, krzywił tej felgi. No i potem wyszedłem z lasu, podpompowałem sobie ten rower na pompce, taki akurat był stanowisko tych rowerów i pompka. No i ja myślałem, że już będzie okej, bo ja tam gdzieś mi tam kiedyś wcześniej zeszło to powietrze na chwilę, ale, ale teraz myślałem, że znowu zeszło na chwilę, bo jeździłem po lesie, po górkach, dołkach, no i skakałem. No i ten, i, i podpompowałem tak na kamień to, to, to koło, przejechałem sto pięćdziesiąt metrów do, do przystanku tramwajowego, zdążyłem dojechać i już był fakt. Mówię, no dobra, wulkanizacja mnie czeka. Znaczy taka historyjka była śmieszna. No. Um, dobra, ale to nie musisz tu się produkować, musisz cicho być. <laughs> Dobra, to chyba wszystko, co miałem do powiedzenia. Pytanka, jak będziecie mieli, to piszcie na maila, bo tutaj z komentarzami jest tak, że ja, kurczę, nie widzę powiadomień z komentarzy. Czekajcie, gdzie ja to gdzieś tutaj sobie otworzę. Może tutaj, bo dopiero ja muszę wejść sobie, czekajcie, tu, o, ja to wam pokażę, o. Tu muszę wejść w komentarze, wyłączyć bez mojej odpowiedzi, dopiero wtedy mi się pojawią komentarze. W ogóle nie widzę powiadomień tutaj. Czekajcie, gdzie to jest YouTube? Normalny YouTube. Nie widzę tu powiadomień, że ktoś pisze komentarze. Zobacz. No, chwila mam tutaj. <laughs> A do mnie komentarzy nie ma. I nie mam tego wyłączonego. Nawet nie wiem, gdzie to się jakby można było wyłączyć, nie wiem, gdzie to się wyłącza. Bo w ogóle tego nie, w ogóle tego nie, no nie grzebałem, po prostu no tutaj przychodzą yy, komentarze i dopiero tutaj sobie wchodzę raz na jakiś czas i klikam, jak mi się przypomni, nie? Także wybaczcie, jak odpowiadam nieraz za, za po jakimś dłuższym czasie. O, tutaj Karol wysłał, zobaczcie sobie, jaki tu jest kozak komentarz. Karol wysłał e, historię o tym, że był na kursie pierwszej pomocy i opowiadają tam historię o gościu, którego reanimowali i stał obok i się przyglądał. I to opowiadają na kursach e, pierwszej pomocy. O O B. <laughs> Taka ciekawostka. Fajny komentarz. Dzięki, Karol, za podzielenie się historią, naprawdę mega. No, także chyba tyle na dzisiaj. I przypominam, podsumujmy może, że tak. Na rozmowach są różne pułapy cenowe. No. Promocja jest jutro, więc możecie skorzystać, proszę bardzo. To są te trzy rzeczy, które są w promocji. Trzy grupy: konsultacje, wykłady i Sanktu dwa i pół. Jeśli ktoś przerobił Sanktu jedynkę i chciałby dwójkę, to zapraszam na godzinną sesję sprawdzającą. <laughs> I wtedy podejmę decyzję, czy ci puszczę dwójkę. <laughs> Takie, takie są warunki, wybaczcie. No ale tak naprawdę chyba lepiej teraz zamiast, chociaż to jest promocja, to to będzie za dwójkę, a, bo to dwudniowa, a ten, ale możecie przyjść osobiście, jeśli.
Trochę kanibalizuje, nie? Jedno drugie. No ale to będzie tylko raz. I z tego też będzie nagranie. Aha, i będzie dostępne do sprzedaży. Cena jeszcze zobaczę jaka, bo, no bo to świeżynka i takie będą rzeczy jeszcze bardziej zaawansowane niż na tych dwóch poprzednich. No bo i ja jestem inny i wy pewnie będziecie mieli inne wymagania. Także tyle z mojej strony. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć. Latać szeroko, pamiętajcie, nie wąsko. Bo i tak was dorwę. <laughs> Cześć.